Na pewno każdy wejdzie z naszej grupy. Kurwa, tylko nie wiem, czy mi widać tego. Nakładkę na Steamie.
Dobra, bo dałem wam na TS-ie. Wbijajcie, już mamy 2 minuty opóźnienia.
A.
Byliście to IP już?
No na TS-ie teraz słuchałem.
No to co, gramy w czterech, kurwa?
No.
Zalewski zagra za kilka minut.
A. No to za ile on wejdzie?
Ma 13, 7, 13, 8, coś takiego.
No kurwa, przecież już jest... Który dzisiaj jest? 8 stycznia.
I...
No i to kurwa, że my do tej pory piątego nie mamy. Już ile, miesiąc?
<laughs>
Ja pierdolę.
Już w tym roku w lidze nic nie zrobimy, na następną trzeba się przygotować.
A, no tak, bo no i już musimy się pogodzić z porażką, tak?
Ej, bo ja jestem już w tym. Oni grają 2 na 2 jakieś.
Zajebiście. A.
<laughs> Jerzy Marciniak, chłop ma nick.
Jest ich tylko czterech?
Ej, chłop ma nick Jerzy Marciniak. I ma zdjęcie Marciniaka.
Kto to?
Co?
Kto to?
Jakiś chłopek.
O, no kurwa, naprawdę?
No to nauczyciel od UTK, tak?
No.
<laughs> Ty, ej, naprawdę? Co jest? Ej, ziomek ma normalnie imię i nazwisko jego? I ma <laughs> jego awatar. Znaczy się jego zdjęcie jako awatar. No. <laughs> Dobra, wysyłamy na tą lamusiarską pierdoloną grupę.
Znaczy się jego.
Tych jełopów jebanych. Gdzie oni są? Moherowe berety.
A może to jest on? Może to jest Jurek we własnej osobie.
Jakie są mapy w CS-ie? Mirage, Train, Inferno, Overpass, Nuke, Vertigo, co jeszcze?
Dust. Cześć Maciek. Cześć Jerzy. Halo?
Dzień dobry, dzień dobry.
O, a ja cię chyba skądś znam, wiesz?
Dobra, chłopaki. Zagramy coś takiego, nie?
A chodziły takie pogłoski.
To imię i nazwisko. To profilowe ja chyba skądś się znam, wiesz? Już cię gdzieś widziałem.
Grajmy powoli te rundy, nie? Rzucajcie granaty po CT od razu. Teraz zagramy trochę wolniej.
Dobra, Ty, ale MTN?
Bo za szybko te mecze idą na przegrywam 16-0.
Przecież my już kurwa graliśmy na tego chłopa. Już nie wiem, z 20 razy? Co to jest w ogóle? On nie był wtedy, co my graliśmy tego Nuka?
Co chcecie zagrać?
Chyba ten sam chłop.
Jakie ready, kurwa debilu.
Co? Czy to jest restart? To nie jest ready. Dobra. Nie wiem. Ja bym sobie zagrał mapę, na której na pewno nie grali. Czyli obstawiam Vertigo.
Vertigo.
<laughs> Gramy Vertigo.
Nie gram Vertigo.
<laughs> Dlaczego?
Nie, <laughs> gramy Mirka, kurwa.
Nie wiem, Vertigo można zagrać, tylko raczej już nie.
<laughs> Nie no, Mirka nie gramy, bo kurwa, Mirek to teraz jest jak Dust 2, zawsze każdy na niego się przygotowuje.
Ja nie gram Mirka albo wychodzę.
A my mamy czterech chłopa, a nie pięciu.
No ale przecież zaraz wejdzie ten Zalewski.
Zagrajmy, nie wiem, ja bym zagrał Inferno?
Co to kurwa za Rafał?
Chociaż nie, bo Inferno jest w chuj OP po CT. Mogą nas rozkurwić. Na pewno Traina nie gramy, pan.
Why not?
No bo Train się pałę. I...
Ja bym chciał zagrać traina.
No nie, bo mi się przypomina z naszym wspaniałym meczem, kurwa, z Przemkiem.
Z naszej czwórki każdy już jest?
Kurwa. No.
Co?
Jesteś już na serwerze?
No jestem.
Już nie zobacz, idy, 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 co zagrał.
Ta J, D, J, D, J, D, J, D, to jestem ja, no.
Dobra, jebiemy ich, pane.
U nich też jest na razie 4 więc git.
JD, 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 casetrop.eu. Boże, czwarta klasa i Baby Yoda? Naprawdę?
Dobra, gościu zbanował Inferno, zbanowałem Overpassa. No co? Ban Mirage?
No tak.
Ta, banuj Mirka.
No banu Mirka, nie gramy Mirka, bo te chłopy nas rozpierdolą jak chcą.
No na innych mapach ma większe szanse, nie?
No. Na przykład...
Ja w CS-a ostatni raz grałem wczoraj w Macao, a w CS tak normalnie grałem chyba tydzień temu. Jednego mecza Faceita.
<laughs> No. To jak zwykle pokaz skilla będzie.
That's why na pistoletówce będę ssał.
A, i tylko na pistolecówce, okej.
Yeah. Dobra. Overpass, Inferno, Mirage, Dust.
Czyli został Vertigo, Nuke i Train. On ma last picka, sam zbanować.
Vertigo, Nuke i Train. Kurwa no.
Traina mogę
Nie grajmy Nuke, nie
Traina
zagrać.
grajmy Nuke.
nie gramy, nie. Traina nie gramy.
Banu?
Traina nie gramy. Już ci zapowiadam.
Dobra, kurwa. Głosowanko. Szeląg, coś chcesz wyjebać. Train, Nuke czy Train?
A jakie są mapy?
Kurwa, Train, Nuke czy Vertigo?
Co chcę wyjebać?
Tak, pas.
Vertigo.
Maksym.
Train.
Kubi.
Nuka.
<laughs> Aha, dobra.
Ja decydujący głos.
1, 1, 1, wspaniale.
Wywalamy Nuka.
Dobra, no to chuj.
No dobrze.
No i co? I my mamy grać kurwa albo Vertigo, albo Traina?
Gramy albo Traina albo Vertigo, no.
No dobra.
Obydwie mi pasują.
Dobra, to ja idę spać chyba, chłopaki.
Ja gram AW na Trainie.
No ci pojebało byś. A, pierdolę. Nie chcę mi się grać Traina. Train się pałę.
No to wyjdź.
Jeszcze my tak gramy tego Traina, że... Jak Szeluś, MM. Zamyka zawsze.
Kto to jest Baby Yoda? To od nich?
Nie wiem, no, coś ziomek od nich.
Gramy Vertigo. <laughs>
<laughs> Naprawdę? <laughs> Ej, dobra, a nie no, Vertigo jest w sumie zajebiste.
Oglądam.
O lol.
Tylko niezbyt.
<laughs> Vertigo, kurwa.
Dobra, idę się wydać.
Vertigo, dobra. Szeluś, ilu masz ziomków na czacie?
28.
Chuja tam.
28.
<laughs> Co ty? Kurwa, no wy cwele, chodźcie do mnie. <laughs> A, u mnie tylko 4 osoby. Zalamusy, dobra. <clears throat> Dlatego ci, którzy mnie oglądają, dostają darmowy soczek w szkole. A te pedały od ciebie niech się pierdolą. Elo. Dobra. Ej, to kto zagra ze mną A, CT? Szeluś?
Co?
Bo my jesteśmy takie dwa streamery, to żeby pokazać klasę, my musimy się we dwóch ustawić na tym samym BS-ie. O kurwa, dobra. Mi się wydaje, że TW chce nam pokazać.
Kurwa, ja nie grałem w CS-a w ogóle.
Ja się wyciszyłem już półtorej godziny.
Kurwa, lagi mam, chuja mam.
Dobra.
Ej, które to są typy w
Jestem.
W ogóle
ogóle? Który to ten Rafał?
dzisiaj zrobiłem dwie dychy
Ten chłop wygląda jak ten. Był taki raper.
Gdzie jesteś, Hubi?
i nic chyba nie światło.
Zaraz wracam.
User left your channel.
I już jestem.
O! Strzelam. Dalej gramy nieźle tego liga.
Kurwa, tą rozgrzewkę to byśmy jeszcze parę minut zdążyli grać.
Boże.
User joined your channel.
Ej, czekaj, bo ty robisz streama, co nie?
Już prawie jestem.
To jak nie będzie kto dołączyć, to może weźmy.
No. To co?
To weźmy kogoś może pod nasz klas w ogóle, co? Jak...
Kogo?
No jak piąty nie dojdzie. Nie wiem. Może Michał się pokusi. Ty, kurwa, ja mam ledwo 60 FPS-ów.
Czemu gramy Vertigo, jak ja tej mapy totalnie... Ja absolutnie nie wiem, co się na tej mapie dzieje.
Wolałbyś Nukę zagrać?
Wolałbym Nuka zagrać.
No ja też bym wolał Nuka zagrać.
Głosowanie byłoby uczciwie.
No.
<laughs> Chłop co robi?
Kurwa. Jak ten typ na nas uspa jedzie w 50.
Kurwa.
Kto to jest? Co to są za
Ale oni są toxic jednak. Które te typy są w tabeli w lidze szkolnej?
Co ty pierdolisz?
Ranking tych ziomków, którzy są w tabeli.
Kurwa, Mikołaj, nie słyszę nic.
Drudzy są w tabeli.
No co chuj cię to interesuje?
Pierdolisz.
No prosiłem. No ale proszę. A co? Kurwa, no czemu gramy Vertigo? O. Ja nawet nie znam tych miejsc.
User left your channel.
Kto gra z nami?
Nie wiem. Zaraz Zalewski powie, że no ja będę grał, ale będę trollował. Pewnie. A potem i tak będzie tryhardował, bo ja go znam.
Ja się nie zdziwię.
<laughs> On nie potrafi.
User joined your channel.
Łatwo. Ale łatwe fragi, lol.
Może LTN zagra.
A, no tak. Człowieku, jak my kolejną będziemy musieli rozgrzewkę grać. O, fajnie.
<laughs>
A, live, no. <laughs>
Dobra, ja tryharduję, nawet teraz walę ich.
Dobra, ja idę się ukryć, bo będą strzelać ciągle.
Spoko, oni będą grać do 20.
O kurwa, oni grają w Faceita. Jak będzie 15-15, to mają dogrywkę przecież. Ja cię chuj.
Jak ty pierdolisz. No ani Zajdo nie może.
Ciul z tym Faceitem, niech wyjdą, lol.
Mają tak na nas wyjebane. Chuj mi wychodzi z Fisa.
Oni mają wyjebane przecież w naszą ligę.
No.
User joined your channel.
No halo, kurwa.
Skończone.
16-14? Wbijaj. Masz jakiś?
Przejebaliśmy.
To dobrze.